Leszy, inaczej borowy. W wierzeniach słowiańskich demon lasu, jego pan i władca zwierząt w nim żyjących. Czczony także jako wielkoruski demon dusz ludzi zmarłych. Jego wysokość zależy od wysokości drzew. Ukazuje się on najczęściej pod postacią dużego mężczyzny o bladej twarzy i złowrogim spojrzeniu. Czasami jest on przedstawiany na wzór Wendigo. Jest wtedy przedstawiany jako demon z czaszką wilka i rogami. Może on przyjmować postacie zwierząt oraz udawać ich dźwięki i wycie wiatru, co pozwala mu na manipulację ludźmi. Gdy go spotkasz, może pomóc ci uciec z lasu, uchronić przed zbójcami lub wydać cię dzikim zwierzętom albo po prostu zabić. Leszy bywał wybredny, więc ludzie, a szczególnie myśliwi i drwale, składali mu ofiary ze zwierząt domowych.